Siemaneczko, z tej strony Shadow Inside, a w dzisiejszym odcinku Tierlista z Inazuma Eleven D S dwa. Zapowiadałem to w poprzednich odcinkach, więc postanowiłem, że w końcu to nagram. I szczerze myślałem, że dłużej mi zajmie zrobienie tier listy, a zajęło mi zrobienie pięć minut. W sensie szablonu tier listy, no zajęło mi to totalnie pięć minut. Jakby porobiłem sobie screeny z gry i te zdjęcia nawet jakoś wyglądają, jakby są ładne, więc spoko. I dodatkowo tier lista będzie upubliczniona, będziecie mieć do niej link w opisie, więc też będziecie mogli zrobić jakby własne wybory i podesłać na przykład na Discorda. Wtedy może nagram kolejny odcinek, na przykład jak, jak wam się to podobało. No i, no i tyle, widzowie, tyle. Ile tutaj mamy postaci? jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, czyli tutaj będziemy mieć już dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia dziewięć postaci. Tyle, tyloma postaciami najczęściej grałem w D S dwa. Nie wiem, czy kogoś tutaj nie brakuje, ale jeżeli o kimś zapomniałem, to wydaje mi się, że nie był jakiś wyrazisty. Jakby pierwsza szesnastka jest na pewno z podstawowego składu, reszta no to są, to są postaci poboczne, które po prostu pamiętam. Dobra, widzowie. A, i ogólnie bardzo ważny take, w który, bardzo ważny take, bardzo ważna informacja. W tym tygodniu miał się pojawić e, trzy D S, w sensie miały się, miała się pojawić trzecia część e, Inazuma Eleven, tylko jest mały problem. Gra mi nie działa, w sensie e, nie działa mi. Laguje mi strasznie gierkę. Mam jakieś dziesięć minut nagrane odcinka, wszystko lata, ogólnie konfiguracja dźwięku zajęła mi pięć minut. Potem jak już skonfigurowałem dźwięk, okazało się, że nie mogę sejwować gry i muszę znowu skonfigurować dźwięk, bo przez jakąś tam ścieżkę dźwiękową, yy, znaczy wydaje mi się, że po prostu audio za dużo waży i dlatego nie, nie mieściło się w save'a, ale wracając, zmieniłem ten dźwięk, mija pięć minut, no i nagrywam odcinek i przy cutscenkach ja mam dwadzieścia F P S-ów, a gdy zaczynam chodzić po mamie, po mapie mam po dziesięć i nie wiem, czy ktoś z was miał podobny problem. Gram w Inazuma Eleven, y, D, y, w Inazuma Eleven wersja Ogry, więc jeżeli ktoś miał podobny problem, że mu lagowało gierkę i jakoś to naprawił, to fajnie byłoby, jakby mi to napisał w komentarzu, serio, bo no naprawdę jest problem, nie mam jak nagrać tej, nie mam jak nagrać tej serii, bo laguje mi gierkę i tego się po prostu nie da oglądać, w sensie... No ja bym mógł tak grać, nie? Tylko problem jest taki, że to serio widać na nagraniu i ta gra chodzi tragicznie. Jeszcze jeden z widzów Shadow mi wysłał wersję na N D S a, w sensie nie na trzy D S a, tylko właśnie na N D S a i tam właśnie będę się bawił, w sensie, że to będzie jakaś alternatywa, tam niektóre rzeczy nie są przetłumaczone z japońskiego i po prostu czasami gra jest po japońsku, jest taka japońsko-angielska, no ale jeżeli nie mam innej opcji, no to chyba będę korzystał z tego. No, więc ogólnie jeżeli ktoś miał podobną jakby sytuację z trzy D S-em, to mógłby mi dać e, znaka. E, emulatora, jakiego używałem, to Citra, więc jeżeli ktoś też z niej korzystał, to naprawdę może mi jako, i może mi jakoś pomóc, to niech napisze w komentarzu, bo no na razie nie mam jak nagrać tej serii. Też sam spróbuję coś jeszcze pogłówkować, no ale średnio, średnio. Próbowałem naprawdę dużo konfiguracji. Okej, wracając, idziemy już do tej listy, przechodzimy do tej listy, mamy tutaj cztery tiery: Sigma, Sigmy, dobre, średnie, shit.
E, Sigmy, czyli tacy zawodnicy, którzy naprawdę byli wybitni i wykierowali nam kilkanaście meczy. Dobre, czyli no spoko się nimi grało, ale nie, zasług- nie zasługują na temat, na tytuł Sigmy. Średnie, czyli takie postacie, którymi no spoko się grało, ale też nie były jakieś wybitne. No i shit, czyli postacie, które, którymi się tragicznie grało. Yy, którymi się no po prostu mi czasami nawet odechciewało grać. Dobra, widzowie, zaczynamy. Nero. I powiem tak, nie powiem, że Nero jest Sigmą, ponieważ uważam, że bramkarze i obrona w tej grze nie, ma, nie mają totalnie żadnego znaczenia przez to, jaki jest system skarowania i przez to, ile akcji ma przeciwnik. Ale dałbym Nero na dobre. Jakby większość mocnych strzałów potrafił wybronić. Jego technika Temporal War polegając, y, która z- zabiera bardzo mało T P, a to, jak ona jest silna, no jest po prostu niesamowite. Dlatego ja uważam osobiście, że Nero też jest najlepszym bramkarzem w całej grze N D S dwa. Nie powiedziałbym, że to jest Darren, nie powiedziałbym, że to jest Mark Evans, nie powiedziałbym, że to jest Dwarin. Uważam, że Nero jest najlepszym bramkarzem w N D S dwa. To jest moje zdanie, możecie się z tym nie zgadzać, pewnie statystykowo tak nie wychodzi, ale jego technika jest naprawdę mocna, ma dwie silne techniki i przy wyższych levelach rzadko mnie zawodził. Dobra, Elin. Elin to Sigma. I dlaczego Elin to Sigma? Nieważne, gdzie go dasz, ziomek, i ziomek będzie grał wszędzie. I w tej wersji gry ziomek ma wszystkie możliwe techniki. Ma kiwkę, znaczy nie wiem, czy ja mu może nie dałem kiwki, ale dobra, nieważne. I z-, tak jak u mnie to było. Ziomek miał u mnie kiwkę, miał dojumany odbiór, miał y, dobrego kika, dobry strzał, był szybki, no ogólnie niesamowity piłkarz. I naprawdę, Elin jest z nami już od N D S A jeden i cieszę się, że go też zrekrutowałem w N D S dwa, bo to naprawdę jest jedna z lepszych postaci. Jeżeli nigdy nim nie graliście w żadnej części N D S-ów, naprawdę go polecam. To jest jedna z lepszych postaci, jeżeli chodzi o scoutów. Dobra, Byron. No i tutaj, kurde, powiem szczerze, dałbym go na Sigmę albo na dobrego. Muszę się jeszcze zastanowić nad Byronem, bo z Byronem jest taka sytuacja, że miał mocnego kika, po, y, strzelił tam, pamiętam jak próbowałem zrekrutować Torcha, strzelił, y, strzelił Gora. Y, jedynym, był jedynym zawodnikiem, który potrafił się przebić na, na jeszcze niższych levelach. Po drugie, y, ma ba-, miał bardzo dużo T P, mógł używać Heaven Time'u chyba z dwa razy jeszcze u-, użyć Godbreaka. Nie, no ja go daję na Sigmę. Byron, i to szczerze, Byron jest jednym z tych decyzji, gdzie myślę, to jest jeden ziomek, którego, to jest jeden z ziomków, których jak zrekrutowałem, to nie myślałem, że okaże się taką Sigmą. Myślałem, że on sobie pograł u nas tak chwilę, a ziomek się normalnie zapisał po swoim składzie. Jude. E, Jude daje na Sigmę. D-, kozackie odbiory. Ale nie, w sumie właśnie, nie strzelałem nim dużo goli, to też prawda. No, Jude się dobrze przebijał, miał dobre od-, nie, ja bym dał Jude'a, że jest dobry. Dlaczego? Już wam, y, już się przemyślałem to jednak. Jude u mnie nie strzelał żadnej bramki, a jednak w tej grze chodzi o strzelanie goli głównie. Jude dobrze się kiwał, dobrze odbierał piłki.
Ale zabrakło tego kicka, zabrakło tego jakiegoś strzału, jakby, no większość strzałów Jude'a było bronione niestety, nie? Yy, ale jeżeli chodzi o odbiory, no to Jude był must have i jeżeli chodzi o kiwki, Jude też był must have, dlatego Jude'a daję po prostu na dobre. Nakata. Nakata to jest Sigma. Dlaczego? To jest bardzo dobrze zbalansowany zawodnik i bardzo dobra nagroda, jeżeli chodzi o to, o, o jego rekrutację. W przeciwieństwie do Torcha w ogóle. Yy, Nakatę potrzebujemy tam chyba z osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt friendsów, musimy wygrać, zrobić ileś esek, naprawdę jakieś, jest jakieś mocne wyzwanie, jeszcze trzeba go zrekrutować, trzeba go znaleźć, jego znalezienie nie jest jakieś ciężkie, yy, nie jest jakieś, yy, znaczy, dobra, nie jest ciężkie, ale jest czasochłonne, tak mi się przynajmniej wydaje, bo nawet jak sobie to wszystko rozpisałem, no to Nakata, no to z Nakatą była taka sytuacja, że i tak no trochę mi zajęło czasu, żeby pogadać tam z jedną babką, wrócić się do mapy, potem cały czas, wiecie, wychodzić z mapy, wchodzić na mapę, żeby się pojawił, jeszcze tam spełnienie warunków, wiecie, o co chodzi. I Nakata ma naprawdę dobrze zbalansowane statystyki, dochodzi do nas, do zespołu z chyba tam pięćdziesiątym, sześćdziesiątym poziomem, coś takiego, ale też ma techniki Hisatsu, jedne z lepszych, jeżeli chodzi o dribbling, jego statystyki są wyrównane, chyba najbardziej ze wszystkich jakby zawodników, ponieważ może mieć siedemdziesiąt speeda, może mieć siedemdziesiąt kicka i może mieć ileś tam defa, więc naprawdę Nakata jest niesamowitym piłkarzem, bardzo się cieszę, że go zrekrutowałem, kozacki jest. Suntown. No jeżeli... Kurde, i tutaj się zastanawiam, szczerze shit. Dlaczego Suntown jest shitem? Jakby uważałem osobiście, że on będzie lepszy, że będzie dało nim się fajnie pograć, a jak on dochodzi do zespołu, to chyba nawet nie ma techniki Hisatsu, a jak ma, to jakąś y, mega słabą, więc szczerze, z Suntownem beznadziejnie się grało. Naprawdę, Suntown był tragiczny, no tak obiektywnie, no można go lubić za anime, ale, ale no w grze taki średni. Sean Frost. No i tutaj pytanie, czy Sigma, czy dobre? Ja bym dał chyba Sigma, z tego powodu, że był to u nas najszybszy zawodnik, miał bardzo dużo speeda, yy, cały czas nam podchodził na skrzydło, mógł łatwo rozegrać piłeczkę do, do środka, więc tutaj yy, no Seana Frosta pamiętam z tego, że po prostu był najszybszym piłkarzem u nas i to się na pewno wyróżniało, dzięki temu budowaliśmy jedne z lepszych akcji, dlatego Seana Frosta dajemy na Sigmę. Mark Evans. No i tutaj się zdziwicie, ponieważ Marka dam na średnie. Dlaczego Marka daje na średnie? Mark jest beznadziejny w N D S dwa. Serio, jakby jedyna technika, jaka mu dochodzi, znaczy dwie dostaje. Dostaje tego Megatona i dostaje yy, tą pięść yy, sprawiedliwości. Tylko te techniki są beznadziejne, w sensie sam Mark Evans jest beznadziejny. Jakby yy, zawodnicy, którzy są przeskanowani, totalnie niszczą Marka Evansa. Nieważne ile dacie mu guarda, nieważne ile jakby włożycie w, nie, w jego treningi, Mark Evans jest po prostu beznadziejny, jeżeli chodzi o N D S a. Jakby z, też, też zobaczcie, że w większości sytuacji, gdzie ktoś mnie przewyższał poziomem, po prostu Mark Evans wszystko puszczał. Jakby, no, w przeciwieństwie do takiego Nero, który miał niższy czasami level od Marka Evansa i potrafił bronić strzał, no to Mark Evans nie potrafił. Yy, I szczerze, Mark Evans nawet był blisko shitu, ale przez to, że jest Markiem Evansem i przez to, że opanował jakąś tam technikę strzału, mogę go dać na średnie. Edmund. No i Edmunda dam na średnie z tego względu, że bardzo nam kierował początek gry. Może tam w midzie gry już był bezużyteczny, W tam e, pod koniec też już był bezużyteczny, ale jeżeli chodzi o, o początek gry, Edmund fajnie nam pomógł, fajnie uzupełniał skład, jest to wieczny rezerwowy, ja zawsze będę go kojarzył z tym, że on jest wiecznym rezerwowym i nigdy zdania chyba na jego temat o tym nie zmienię. E, ale uważam osobiście, że Edmund, Edmund na początku nam, na pewno nam pomógł, więc daję go na średnie. Kanon. Kanon jest shitem. Jakby Kanon jest beznadziejny. Dochodzi do nas, on jest chyba w ogóle w wersji tylko Firestorm, dochodzi do naszego składu i, i on nie potrafi strzelić gola. W sensie to dlatego pewnie, że ten, że jego, że, że za późno dochodzi do zespołu, też że go nie zdążyłem wyrewerować. Też miejcie to na uwadze, że ja niektórych postaci nie zdążyłem wyrewerować, i, ale mimo wszystko, Kanona chyba można zdobyć po grze, a nawet jeżeli go nie można zdobyć po grze, no to on, to, to, to on powinien być jedną z tych postaci, która ci wchodzi na pięćdziesiątym, sześćdziesiątym poziomie, tak jak Nakata. Tak, tak mi się przynajmniej wydaje. Więc Kanon był shitem dla mnie. Kaleb. Kaleba bym dał, po... kurde, nie wiem, średnie czy dobre, bo Kaleb dużo, jak do nas dołączył, dużo akcji spartolił, nie? Ale potem ten jego triple boostik nieraz nas uratował, więc nie wiem, szczerze, wydaje mi się, że w większości Kaleb był nas średni, w większości nam nie pomagał, dopiero pod koniec, jak go wyrewerowaliśmy, tak, no to zaczął coś robić, ale też nie zawsze, dlatego tutaj daję go na średnie. E, no i dobra, Jack. Jacka daję na... Mm, Jack w sumie jest jednym z tych, z tych lepszych obrońców, mi się wydaje, ponieważ Jackiem mogłem... E, dużo używałem muru i Jack jakby zawsze to blokował. Używałem też tej techniki połączonej z Markiem Evansem, to też zawsze blokował, więc na Jacka nie mogę powiedzieć złego zdania, jakby wiem, że obrona i bramka nic nie znaczy w tej grze, e, z tego względu, że ataki przeciwników, e, no kurde, dziesięć do dwudziestu procent chyba przeciwnicy w ogóle zaatakowali moją bramkę. E, ale Jack miał też triple boosta i nieraz strzelił gola, więc samo to, że ziomek dobrze się bronił, też strzelił bramkę, strzelał bramki z triple boosta, miał, miał jedną z lepszych technik broniących, nie zawodził w tej obronie, daję go na dobrego. Axel Brace, Totalna Sigma, to potwierdzają ostatnie odcinki z N D S A dwa. Nie wiem, czy trzeba tutaj się rozwijać. Axel za każdym razem strzelał dobre gol, y, strzelał y, kilkanaście goli, potrafił użyć czterech chyba Firestormów tam pod koniec, więc naprawdę Axel jest niesamowitą postacią, jest chyba najlepszym napastnikiem, jeżeli chodzi o N D S A. No Axel Brace, Totalna Sigma, jakby no już się rozwinąłem, dalej chyba nie trzeba. Ostatni mecz to chyba potwierdza. Jeleń! I powiem szczerze o Jeleniu, sytuacja wygląda tak, że dla mnie jest to dobry, dobry ziomek. Dlaczego jest to dobry ziomek? Zastanawiałem się, czy go nie wrzucić na średnie, ale tak, Jeleń jest obrońcą, Jeleń był kozackim napastnikiem, Jeleń był... Ym... Jeleń był, Jeleń dobrze odbierał piłki, nie miał problemu z, nie miał problemu zagrać na każdej pozycji, jaką go postawiłem, więc Jeleń daje na dobre. Tsunami. Tsunami miał longshota, yy, hmm, ale szczerze był średni. No, Tsunami jakoś nie był jak mega u mnie zauważalny, z longshotów też jakoś u niego bardzo nie korzystałem. Yy, No szczerze, ja bym go umieścił na średnie. No miał pod koniec chyba to cięcie, ale też no mówię, no ja go często stawiałem do obrony, więc on nie był zauważalny. Jakbym grał w nim w pomocy, to mi się wydaje, że, że więcej bym nic zrobił, tak szczerze. No jakby na przykład grał tyle, ile Jude na swojej pozycji, jakby grał na pozycji Juda, to wydaje mi się, żeby tutaj był, nie? A przez to, że grał u mnie na obronie i był prawie niezauważalny, daję go na średnim. Nate Turner, shit. Nie da się tym grać, polecam obejrzeć odcinek Nienawidzę Nate Turnera. E, tragiczny zawodnik, w sensie ja go... I to i ogólnie sytuacja jak z Edmundem, nie? Nate Turner miał być po prostu rezerwowym, ale on się nawet na rezerwowego nie nadaje. Totalna tragedia. On nawet na ławkę rezerwowych się nie nadaje. Taki Edmund jest teraz lepszy niż ten Nate Turner, więc naprawdę... I to, że on ma Patriot Shota, w sensie long shota, nic to nie zmienia. Zene. Zene średni. Dlaczego Zene średni? Nie zdążyłem go wyekspić, nie zdążyłem go wyrewerować. On też się jakoś bardzo nie chciał się rewerować. E, był tragiczny, Meteor Braid rzadko wchodził, Supernova rzadko wchodziła. Nie wiem, nie, nie zagrałem tym Zene, w sensie no, po prostu do, albo go nie wyekspiłem jakoś mocno, ale też doszły do, doszło do mnie kilka nowych piłkarzy, jakoś to bardziej się ekspili, a ten Zene jakoś taki, tak problem stawiał, nie wiem. Tori. Tori bym dał w dobre. Dlaczego Tori bym dał w dobre? Nieraz zatrzymała techniką y, jakiegoś tam towera, nieraz blokowała strzały, nie przepuszczała, y, nie przepuszczała tutaj zawodników, no i grałem w nią na pomocy głównie też, więc miałem tego Rainbow Arka i przez to, że ona też była na pomocy, miała więcej akcji obronnych, dlatego z tego, no z tego powodu po prostu ona trafia do dobrych. No, no mówię, jakby Tsunami właśnie grał tam, gdzie Tori i Jude, to też by miał, to też by, to też był, to też byłby w dobrych, nie? Nathan, shit, shit, po prostu shit. Jakby pamiętam na streamach, jak nim grałem, było spoko, cały czas używałem kometki, ale jak grałem na YouTubie w tej serii, totalna tragedia. Nie, Nathanem się nie opłacało grać. Talizman też shit. W sensie, pamiętam, jak musiałem użyć talizmana do, do jakiegoś tam challenge'u, albo jak robiliśmy nawet mroczny skład. Yy, no talizman jakoś mega nie oddał, w sensie, no nie był jakoś też mega wybitny, ale też go nie wyekspiłem, więc miejcie to na uwadze. Torch. Najgorsze gówno, jakie istnieje w tej grze, a już mówię wam dlaczego. Torcha jest mega ciężko jakby zrekrutować, bardzo ciężko jest go zrekrutować. Jak go w końcu zrekrutujecie, to ziomek wam dołączy na czterdziestym poziomie z mega totalnie słabym kickiem i ze słabymi statystykami. Gdyby Torch byłby tak zbalansowany jak Nakata, totalna Sigma, bym go wrzucił na Sigmę, ale przez to, że jest go bardzo ciężko zdobyć, yy, trzeba się do niego mega mocno doekspić, to w momencie, kiedy go zdobywacie, on jest wam totalnie niepotrzebny. Jakby, okej, możecie sobie na niego poświęcić kolejne, kolejne tyle samo godzin, ile próbowaliście go zdobyć, ile próbowaliście doekspić swój skład, żeby go mieć, ale to nie ma sensu. To optymalizacja czasu w momencie, kiedy masz już piłkarzy na osiemdziesiątym poziomie i ty dostajesz Torcha na czterdziestym poziomie, to To nie ma sensu, to po prostu nie ma sensu. Jakby nie wiem kto to, nie wiem kto to przemyślał, kto, kto jakby, kto w ogóle wpadł na ten niezły pomysł, żeby dać torcze na czterdziestym poziomie, ale no bardzo się pomylił, to jest shitem. Dwalin, Dwalin jest średni, w sensie miał Ganganira, który pomógł nam w paru sytuacjach. Y, Jako bramka, no ale on jest bramkarzem, też napastnikiem. Na bramce jakoś mega chyba z niego nie korzystałem, chyba tam raz lub czy dwa zagrał. Głównie nim grałem na ataku, bo miał mój ulubiony longshot, jeżeli chodzi o dwójkę, czyli Ganganira. Ale ten Ganganir... Yy... No dobra, nie powiem, że był słaby w sumie. No, ale Dwalina daje na średnie, bo był użyteczny jakkolwiek, ale, ale, nie, ale nie był jakiś też dobry czy coś. Scotty. Scottiego też daję na średniego, dlaczego? Jakby ja zapomniałem, że Scotty istnieje w tej grze pod koniec serii, serio. Jakby zacząłem używać Tsunamiego, Jacka, Tori, ja zapomniałem, że Scotty istnieje w tej grze. Ja go, ja go wywaliłem na rezerwę i totalnie o nim nie pamiętałem. Jakby... Ale to też pokazuje, że no jak o, jak o nim nie pamiętałem, no to też jakoś bardzo nie był użyteczny. Gdzieś jak dołączył do nas, to fajnie się z niego korzystało, a potem? Kurde, zapomniałem o nim. Darren, Darren shit, ale jaki jest problem z Darrenem? Ja nie chciałem z Darrena korzystać ogólnie, w sensie... Ja, Darren ogólnie statystycznie jest lepszy od Marka, jeżeli się go wyexpi na maksymalny level. Darren też miał mocną chyba Mukenza Handę, która wybroniła, no w sumie tam jedna akcja była taka, gdzie Darren, yy, gdzie Darren wybronił tam jedną sytuację, której właśnie Mark Evans nie potrafił wybronić, więc w sumie... No ale nie korzyst... Ile Darren zagrał u mnie? Dwa mecze? No ja nie chciałem korzystać z Darrena, więc tutaj daję Darrena na shit, bo, bo w sumie to dotyczy mojej serii, nie? Nie korzystałem z Darrena, ja nie chciałem z niego korzystać. Jakby... No nie przypadł mi po prostu do gustu. Wolę, wolałem teraz zagrać Nero niż nim. Shadow. Yy, z Shadowem jest taki problem, że kurde, gdyby on miał lepszy strzał, w sensie, gdyby on dostał coś lepszego niż Dark Tornado i kurde, beznadziejne decyzje w ogóle, jeżeli chodzi o przypisanie mu technik. Dostał legendarnego Wilka, chyba, nie pamiętam, tak, dostał legendarnego Wilka, dostał, e, dostał kiwkę, której nie da się zmienić, która ma ileś tam procent na faul, no beznadziejne to jest, ale potem jak go zbudowałem, w sensie dałem mu tam jakąś technikę, y, lepszą strzału i lepszą odbioru, no to Shadow, y, to Shadow, no fajnie się sprawdza w, w takich momentach, że odbierz piłkę, przekiwaj kogoś i podaj piłkę do przodu. Na tym polegał Shadow u mnie w składzie i szczerze, to działało, więc tutaj Shadowa daję na dobre, bo naprawdę jakby jeden sposób był, znaczy on po prostu był od tego, żeby odebrać piłkę, potem kiwnąć kogoś i podać ją do przodu. Po to był Shadow. Jakby po nic więcej w moim składzie. Janus. Janusa daję na dobre, yy, ponieważ Janus może nie miał jakiegoś mega dobrego, fajnego strzału, ale miał mega tanią technikę, miał dużo T P, miał tanią technikę do kiwania się, yy, wbijało, wbijało się nim chyba najszybciej levele, ponieważ, yy, ponieważ chyba on ma najmniejsze, jak, ma naj, jeden z najmniejszych współczynników, jeżeli chodzi o wbicie, o wbicie, o wbicie poziomu. Dlatego Janusem mi się bardzo przyjemnie grało i szczerze polecam grać Janusem. Naprawdę. Też się nie spodziewałem, że będzie to jakiś mega dobry zawodnik, a, a jednak się okazało, że był spoko. Nie tak jak Byron oczywiście, ale git. Nelly. Nelly, mm, no shit, no, no, no shit, no, no.
No ale z drugiej strony, czy, czy, no, no nie no shit, no tym, to tak średnio się nie grało tą Nelly, tak szczerze, no. Suzanetę, Suzanetę dałbym w średnie, tam miała kilka swoich okazji, yy, nie było aż tak źle, też tam pomagała, gdzie trzeba było grać składem poniżej pięćdziesiątego poziomu, więc yy, to było spoko. No i Beatrix, nie grałem nią, w sensie, no nie grałem nią, yy, daję w shit, w sensie, to po prostu nie grałem, no co mam powiedzieć, jakby zagrałem nią kilka meczy, nie spodobała mi się i... I też pamiętam, jak straciła piłkę, bo też nie była wyekspiona, dlatego no daję w shit. Jakby o, wiem ogólnie, że jakbym ją wyekspił, to pewnie było, byłaby gdzieś tutaj albo gdzieś tutaj, no ale jej nie wyekspiłem, więc tak to u mnie wygląda. No i powiem tak, podsumowując tę tier listę, pamiętajcie, że to jest na podstawie mojej serii na YouTubie, czyli to, jak wyekspiłem tych zawodników, to, jak mi się nimi grało, to, jak miałem wrażenia z, y, podczas sterowania nimi, y, to ma wpływ na moją opinię, nie? Nie obchodzą mnie statystyki, nie obchodzą, nie obchodzi mnie maksymalny level, bo go nie dobiłem, obchodzi mnie tylko moja seria, więc to jest moje zdanie, tak wygląda moja tier lista. Yy, no, pięć totalnych C G M-ek, tutaj dobre. Mm, czy coś bym zmienił? Mm. No nie wiem, dalej się zastanawiam nad tym Darenem, bo tam jednak miał jedną z lepszych okazji, no ale nie grałem tym Darenem, no to też taka... No, no nie, no chyba tak to zostawię. E, coś czuję, że zostanę zjechany za tego Torcha albo za tą Beatrix, no ale, albo za tego Zenę, no ale tak mi się tymi zawodnikami grało, no, ni, no i nic z tym nie zrobię, no takie, no, no, no takie jest moje zdanie. Dobra widzowie, ja się z wami żegnam. Dziękuję za oglądanie tego wspaniałego materiału, zostawcie łapkę w górę i suba na kanale i pamiętajcie też, że macie link do tej tier listy, więc jeżeli chcielibyście na przykład zrobić własną tier listę na podstawie moich odcinków, to też możecie ją zrobić, wysłać na Discorda, jak się zbierze dużo tier list, to może zrobimy odcinek z oceniania waszych tier list. No i tyle widzowie, dzięki za oglądanie, siema.